Aleksander Fedoruk, Forbes Polska. Moim Państwa gościem jest pan Damian Stawikowski, prezes zarządu Kolei Dolnośląskich. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pan jest osobiście Mikolem? Tak zapytam na początek.
Przez ostatnie 5 lat tak, ale wcześniej nie byłem, ponieważ jestem z wykształcenia prawnikiem, radcą prawnym i zajmowałem się, to też jest dziwne, budowlanką i projektami infrastrukturalnymi.
A ma pan takie poczucie, że wy tu na Dolnym Śląsku uczycie, jak się robi kolej w Polsce, obok na przykład kolei mazowieckich? Jesteście pionierami w wielu obszarach?
Znaczy mamy niesamowite wzrosty. W zeszłym roku obchodziliśmy 15-lecie i przez te 15 lat od zera można powiedzieć, bo dokładnie nie było spółki, nie było przewozów tutaj na terenie Dolnego Śląska, oprócz ówczesnego jakby Polregio. My stworzyliśmy spółkę od zera i w zeszłym roku także obchodziliśmy takie 100 milionów przewiezionych pasażerów, także myślę, że co roku obecnie przewozimy 22-24 miliony pasażerów. Jesteśmy już, myślę, bardzo rozpoznawalną marką na pewno na Dolnym Śląsku, ale także w Polsce.
Wozicie ludzi do szkół, pracy, czy też jeszcze w sumie chyba turystyka dochodzi? No bo no Dolny Śląsk, no, jaki jest, każdy widzi, jakby to jest regionem turystycznym, są góry, więc to jest taka jakaś synergia między tymi trzema rodzajami ruchu?
Jesteśmy bardzo ciekawym regionem, bo na pewno dowozimy na co dzień do szkoły, do pracy, ale bardzo duży odsetek sprzedaży biletów to są tak zwane bilety jednorazowe. Często w weekendy mamy też specjalną ofertę biletów weekendowych, ponieważ na Dolnym Śląsku ta turystyka jest bardzo rozwinięta, a nasze władze województwa, marszałek województwa dolnośląskiego od wielu lat dba o to, żeby rewitalizować linie kolejowe, które dowożą do naszych kurortów. Przykład, w zeszłym roku otworzyliśmy linię kolejową do Świeradowa-Zdrój, która kilkanaście lat była zamknięta, czy też na pobliską Sobótkę tutaj od Wrocławia, czyli taką mekkę ludzi, którzy chcą wejść na górę Sobótka, ale przede wszystkim jeździć rowerami. Podobnie mamy nadzieję, że na początku przyszłego roku otworzymy chyba największy kurort w Polsce, czyli Karpacz. Po 20 prawie 5 latach zostanie przyłączona ta miejscowość, ten kurort do linii kolejowej, ale myślę, że też bardzo ciekawym miejscem.
No to czekają wszyscy.
Mógłbym tu wymieniać wiele takich miejsc, ale jest Polana Jakuszycka. Myślę, że ci, co jeżdżą na tak zwanych biegówkach na nartach, czy też rowerami, jest to taka mekka, czyli Polana Jakuszycka, najwyższe kolejowe miejsce w Polsce, ponad 800 metrów nad poziomem morza i pięknie można przejechać ze stacji Szklarska Poręba Górna koleją właśnie przez Polanę Jakuszycką, przejście graniczne z Czechami, pojechać dalej do Harrachowa i do Liberca, czyli piękne miejsca.
No bo też właśnie Realizujecie przewozy również zagraniczne, plus zdarza się czasem, że wyjeżdżacie poza region. Jakbyśmy tutaj coś więcej mogli powiedzieć.
Tak, jeździmy na przykład na wakacje do Skalnego Miasta w Czechach, czyli to też jest taki bardzo duży magnes turystyczny. W weekendy musimy łączyć pojazdy, ponieważ jest tylu klientów. Jeździmy, to co powiedziałem, przy współpracy z czeskimi drahami, czyli czeskim przewoźnikiem, to co powiedziałem, do Liberca poprzez Harrachów. Jeździmy także, tak zwany mamy pociąg do kultury, jeździmy do na przykład Berlina. Natomiast 2 lata temu spróbowaliśmy tak zwane połączenie z wolnego dostępu, czyli bez dotacji, bez dopłaty i skierowaliśmy nasze pociągi do Świnoujścia przez Międzyzdroje, przez Szczecin Dąbie, Zieloną Górę i one cieszyły się niesamowitym powodzeniem, ponieważ ten pilotaż powtórzyliśmy w tym roku i kolejny raz rekordy pobijaliśmy, ponieważ też musieliśmy łączyć składy i na wakacje woziliśmy Dolnoślązaków na zachodnie Pomorze, a mieszkańców zachodniego Pomorza tutaj właśnie, żeby spędzali czas w naszych pięknych górach na Dolnym Śląsku.
O tej rewitalizacji mówił Pan w kontekście części turystycznej regionu, ale też do niej doszło pod Wrocławiem chociażby pociągi do Bielawy wróciły, też w Zagłębiu Miedziowym. Tutaj, bo to tak wiedzie nas do kolejnego pytania, czyli o przyczyny sukcesu, jakie stoją za w ogóle koleją. To jest to cykliczny rozkład jazdy, pewna oferta, co jeszcze w gruncie rzeczy?
Ja jestem fajnym przykładem właśnie to, co pan redaktor mnie spytał, czy jestem Mikolem. Tak, dzisiaj jestem Mikolem, bo zakochałem się w kolei. Tam, gdzie mogę, po prostu szukam połączeń kolejowych i jadę tam, nie wiem, do Krakowa, Torunia, do Trójmiasta. Oczywiście tu korzystam z usług Intercity i powiem szczerze, że niesamowicie się rozwinęły nasze szybkie koleje, tak zwane międzyregionalne. A jeśli chodzi tutaj o Dolny Śląsk, to myślę, że postawiliśmy przede wszystkim tu z władzami województwa na jakość. To znaczy władze województwa pozwoliły Kolejom Dolnośląskim kupić nowy tabor i mamy ponad 90% nowego taboru. Z ponad 80 sztuk pojazdów mamy tylko 4, tak zwane stare N57, czyli stare tak zwane kible, przepraszam za wyrażenie, ale to jest taki żargon nabyty, ale każdy, kto kiedyś jeździł właśnie na studia, tak jak ja, jeździł właśnie tymi starymi pojazdami jeszcze komunistycznymi.
Tak, mikolski żargon.
My kupiliśmy nowe pojazdy i co tu jest też ważne, ja to też często podkreślam na wielu spotkaniach, Polska jest producentem wspaniałych pociągów. My mamy dwóch naszych własnych z polskim kapitałem producentów, czyli firmę PESA i firmę Newag. I te firmy produkują bardzo dobre pojazdy, które często są kupowane za granicą, czyli mamy, można powiedzieć, dzisiaj pojazdy, które są naszym hitem eksportowym.
A my kupujemy od tych producentów pojazdy i przez to myślę, że jak pasażer przesiądzie się kiedyś ze swojego samochodu, busa czy autobusu w taki pociąg, gdzie może z niego skorzystać, to już będzie nim jeździł, tak jak ja jeżdżę.
No to jest prawda, mamy dwie firmy, które dostarczają tabor. Tak jeszcze na koniec zapytam o plany na kolejne lata. Zwiększenie liczby pasażerów to jest jedno, nie wiem, przejęcie kolejnych tras, zakupy taborowe. Co jest tutaj klucz sprawy w ciągu najbliższych 5 lat na przykład?
My jesteśmy właśnie na etapie przyłączania województwa lubuskiego, się śmieję, do województwa dolnośląskiego, ponieważ łączymy jedną ze stolic województwa lubuskiego, czyli Zieloną Górę z Wrocławiem, dwoma trasami przez Wołów i przez Lubin-Legnicę i przejmujemy wszystkie połączenia już kolejowe od grudnia tego roku, ale w planach nasze władze województwa mają także połączyć Wrocław z Opolszczyzną, czyli z Opolem, a na pewno poprzez Oławę z Brzegiem. I myślę, że to się stanie w przeciągu przyszłego roku. I jeżeli władze województwa polskiego, władze województwa dolnośląskiego dojdą do porozumienia, to będziemy mogli stworzyć takie połączenie pomiędzy Opolem, Wrocławiem a Zieloną Górą, czyli połączyć trzy stolice województw. I tutaj przygotowujemy się, jeśli chodzi o te trasy, ponieważ podpisaliśmy w sierpniu tego roku umowę z firmą PESA na dostarczenie kolejnych 10 Elfów 2 pięcioczłonowych z tak zwaną możliwością opcji, czyli zakupu kolejnych 10. Jeżeli te rozmowy się dobrze potoczą z województwem opolskim, będziemy mogli kupić, zamówić kolejnych 10 pojazdów, które będą obsługiwać tą trasę.
Bardzo dziękuję. Moim Państwa gościem był pan Damian Stawikowski, prezes zarządu Kolei Dolnośląskich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu.